Witam. Moje przepiękne skalarki Manacapuru postanowiły po raz kolejny złożyć ikrę. Słuchajcie, szukały tego miejsca na to złożenie ikry, skubały tam sobie ten korzonek tam z tyłu, co już kiedyś ikrę na niej złożyły, skubały tutaj te liście od tej kryptokoryny, skubały sobie tutaj ten narożnik akwarium i tak sobie nie mogły znaleźć tego miejsca i stwierdziłem, że włożę im czyścik. Tak, bo skalarki uwielbiają składać ikrę na czyścikach. Fajne, proste rozwiązanie, bardzo szybkie, na magnes montowane, w każdej chwili można ściągnąć i zdemontować. A tu słuchajcie, fajna sytuacja, zobaczcie, przypłynął sobie Altum, zobaczyć, co też takiego te Manacapuru tutaj wyczyniają. No i reakcja samca, słuchajcie, była bardzo szybka i jednoznaczna. A nie, to samica. Tak, to była akurat samica. Pogoniła Altuma i wróciła z powrotem do czyszczenia. Skoro wiadomo, że to samica, słuchajcie, ma wyciągnięte pokładełko, czyli takie coś, czym składa ikrę. Wiele osób się mnie pyta, jak odróżnić samca od samicy. No w zasadzie dopiero w tym momencie jesteśmy w stanie odróżnić. No chyba że znacie swoje ryby już od dłuższego czasu, no to samica jest delikatnie mniejsza od samca. Ale jeżeli kupujecie je w sklepie jako takie oseski, wszystkie mniej więcej tej samego rozmiaru, nie rozróżnicie. Nie rozróżnicie, bo czasami samice są większe, czasami samce są większe. Nie ma to znaczenia. O, a teraz zobaczcie, tu sobie zapauzujemy. A to dlatego, że akcja się toczy na pewno dosyć szybko, więc moglibyście nie zauważyć tego, co chcę Wam przekazać. Zobaczcie te skalarki po lewej stronie, tą parę, która składa ikrę, oraz tego trzeciego Manacapuru, to jest najprawdopodobniej samiec, który sobie tutaj przypłynął. Zobaczcie na różnicę w ubarwieniu. Często mi coś tam pisaliście, że ryby macie niewybarwione albo coś takiego. Słuchajcie, ryby się wybarwiają jak chcą. Najczęściej jak mają tarło oraz jak chcą ze sobą walczyć. Zobaczcie, jaka jest różnica kolorów tego po lewej, a tego po prawej. No różnica jest ewidentna. Ten po prawej bladzioszny, a te tutaj, które właśnie składają tą ikrę, niesamowicie przepięknie wybarwione. Oczywiście on też również został przegoniony, no bo to nie jest miejsce i czas na to, żeby teraz składać sobie towarzyskie wizyty. Jak para składa ikrę, no to oczywiście przejmuje sobie tą część akwarium i nic nie ma prawa tutaj wpłynąć. Co jakiś czas możecie zaobserwować też, jak samiec albo samica przegania też te wszystkie inne mniejsze rybki. Słuchajcie, to nagranie, które teraz oglądacie, mogłoby trwać około dwóch i pół godziny, bo dokładnie tyle materiału, który teraz oglądacie w potężnym przyspieszeniu, ja nagrałem. Tak, bardzo dużo, ponieważ te ich przygotowania, te ich czyszczenia zajęły dokładnie dwie i pół godziny od momentu, kiedy ja włożyłem czyściki i ustawiłem kamerę. No bo one już trwały dosyć długo chyba wcześniej, tak? Bo widziałem, gdzieś tam sobie czyściły, więc jakieś tam, nie wiem, kilka godzin przygotowań do tego, żeby złożyć tą przepiękną ikrę.
No i wiecie co? Fajna rzecz się wydarzyła oczywiście. Dwie i pół godziny nagrań. Mój aparat ma co do siebie, że nagrywa i jeden film długości dwadzieścia pięć minut, po czym się wyłącza. Tak. Nie wiem, jak to zmienić, w ustawieniach tego nie znalazłem, szukałem, więc jak najbardziej nie ma możliwości tego zmiany, więc co jakieś dwadzieścia trzy, cztery, pięć minut podchodziłem po prostu do niego i wciskałem nagrywanie ponowno film. Oczywiście to jest tak, że stoi sobie aparat, za nim stoi specjalny ekran, który zasłania aparat od miejsca filmowania, od okna telewizora i tak dalej, żeby to się nie odbijało. Tak już takie rzeczy sobie pokupowałem i instaluję, tak żeby jakość nagrań była coraz lepsza. Więc ja nie za bardzo miałem wgląd w to, co się dzieje na ekranie. Po prostu podchodziłem, naciskałem, patrzyłem, nagrywa się, jest ok. Tak, a potem to każde przychodzenie, przeszkadzanie tym rybom sprawiało, że one przerywały te tarło. Jak widzicie, pierwsze trzy kulki ikry zostały położone. Można by powiedzieć, że no super, zaczyna się właściwy film, przepiękne nagranie, za chwilę będzie to, co chciałem zrobić, czyli nagrać calusieńki proces składania ikry. Od pierwszego ziarenka do ostatniego ziarenka. No tak, a tu już mamy pięknie złożoną całą ikrę. Cóż to się wydarzyło? Oczywiście coś, czego zapomniałem kontrolować, czyli rozładowała się bateria. No to w końcu się musiało zdarzyć, tak? No to bateria starcza tam na jakieś dwie, dwie godziny dwadzieścia minut nagrania i po prostu zapomniałem o tym, żeby to skontrolować. Ja po prostu podchodziłem z daleka ręką, klikałem, wyłączałem nagrywanie, włączałem od nowa, nie patrzyłem w ogóle w ekran. No na pewno bateria dawała sobie znać, że się rozładowuje, ale ja tego nie zauważyłem, więc ten proces po prostu mi gdzieś umknął. No i w wyniku tego nie mamy nagrania tej składanej ikry. A specjalnie się przygotowałem, specjalnie dałem im czyścik, ustawiłem aparat, wszystko pięknie ustawiłem, mówię, no będzie przepiękne nagranie, bo robią to przy samej przedniej szybie, w bardzo dobrym oświetleniu, z fajnym kontrastem. No i nagranie zostało przeze mnie no, skopane w wyniku no, mojego ewidentnego, strasznego błędu, za co Was serdecznie przepraszam. Może jeszcze kiedyś się uda, ale nie tym razem. Słuchajcie, pamiętacie moje zabawy z ikrą w klatce? Był taki czas, że jednej z par po prostu na ikrę założyłem klatkę, ponieważ chciałem zobaczyć, czy para podejmie próbę opieki nad ikrą.
Oraz czy jak już się maluchy wylęgną, no czy one po prostu ich tam nie zjedzą. No więc żeby je zabezpieczyć, zakładałem sobie klatkę. Wiedziałem wtedy, że oni nie zjedzą tej ikry i wiedziałem, że wyklute maluchy tam też będą miały szansę przeżyć. Popełniłem wtedy błąd, wiadomo, są takie różne projekty, które na etapie pierwszych, pierwszych, że tak powiem, badań i testów wychodzą pewne błędy. Tam też były tak zwane błędy wieku niemowlęcego, czyli po prostu siatka była na zewnątrz klatki i ryby po prostu przez tą siatkę te maluszki zjadały potem. Niestety, no taki błąd. Wtedy tak sobie właśnie pomyślałem, że jak podłożę im czyścik, będę mógł zbudować fajną, foremną klatkę, już taką przemyślaną, z siatką w środku, tak żeby była w środku w tym koszu. Nie będzie tak prowizorka taka założona na, na liść jakoś tak dziwnie po skosie i tak dalej. Jeszcze ciężko było tego liścia włożyć, żeby go nie urywać, żeby on potem nie odpadł, nie. No i mówię, czyścik jest fajną rzeczą, ponieważ taką klatkę jest bardzo łatwo zamocować. Wystarczy go włożyć za czyścik. Od drugiej strony, wiadomo, jest szyba przyduszony magnesem za szyby i jak najbardziej nie ma wtedy problemu, ta klatka się będzie trzymać. Siatka, ta, taki ten kosz, który miałby zabezpieczyć te już maluchy wylęgnięte, wówczas też byłby fajnie tam zamocowany i nie byłoby takiego problemu. A teraz zobaczcie, kolejny raz na, na główną rolę wysuwa nam się Altum, który sobie tutaj przypłynął. Oczywiście najprawdopodobniej skonsumować naszą ikrę. W ogóle zobaczcie, jaka jest różnica wielkości między Altumem a tym Manacapuru. A to jak ktoś tam, pamiętacie odcinek, czym się różni Altum od Skalara. No i tak, para oczywiście wpadła w szok. I pierwsze co, to nie wiedziała, o co chodzi i widzicie, Altum sobie przypłynął, a w tym momencie w szok to wpadł Altum. Bo te ryby zamiast zacząć go odganiać, zaczęły walczyć ze sobą. Samiec zaczął skubać samicę, samica samca. Wiedzieli, że kogoś mają odgonić, tylko nie za bardzo wiedzieli kogo. Tak, i Altum po prostu, no całe szczęście, zgłupiał i tej ikry im nie zjadł. Podjął oczywiście kolejną próbę e, ataku, że tak powiem, na tą ikrę, ale tym razem już samiczka wiedziała, co, co z nim zrobić i natychmiast go odgoniła. Teraz kolejna próba, zobaczcie, również samiczka bardziej bojowa, jak najbardziej, zobaczcie, zasłoniła ikrę własnym ciałem, no i stara się przegonić tego Altuma, tak żeby tej ikry nie zjadł. Tymczasem samiec spokojnie pokrywa sobie tą ikrę mleczem. Tam jakieś jajeczko się, widzicie, oderwało, a tam na dole były kakadu i inne rybki małe, które oczywiście się tą, nią opiekowały. Zobaczcie, jak pięknie bojowo samiczka walczy z dwa razy większym przeciwnikiem. Jak najbardziej Altum, słuchajcie, no nie miał szans w tej bitwie. Nie chodzi tutaj o wielkość, nie chodzi tutaj o jakąś zaciekłość, tylko determinacja ryby Ryba naprawdę jak chce upilnować tą ikrę, to nie ma szans, ona ją upilnuje. Naprawdę, to musi być naprawdę tylko fajna ryba, która chce to zrobić. Tutaj przypłynął jakiś młodszy, yy, zeszłoroczny, no już roczny prawie, tak? No tak, już rok ma, spokojnie, ponad nawet rok. Yy, Liona Najek, który przyjechał, przy, przypłynął sobie zobaczyć, co się dzieje, ale niestety też został przegoniony. No tu kolejny atak, yy, czyli też coś podpłynęło i gdzieś tam zostało yy, przegonione. Cały czas tam widzicie w tle pływają sobie jakieś małe kakadu, co jakiś czas jakaś hokejówka. Te ryby również zostały odganiane przez tą parę. Piękna sprawa, prawda? Para pięknie składa ikrę, para pięknie ją broni. Do tego robi to prawie że przy przedniej szybie akwarium. To mi pozwoliło zrobić, słuchajcie, przepiękne ujęcia, przepiękne zbliżenia, wyostrzyć fajnie na ikrę, wyostrzyć fajnie na, na rybki. I powiem Wam, że to jest chyba drugi filmik zaraz po Sturisomach, tak? No tamtego filmu z ikrą na, na przedniej szybie, no nie przebije nic i chyba nigdy, no chyba że kolejna taka sama ikra, no bo na żadne ryby raczej nie powinny złożyć mi ikry na przedniej szybie, no poza kiryskami, no ale to tam szału nie ma, no pięć jajeczek kirysków, które są złożone i, i po, po dosłownie, nie wiem, minucie czy dwóch są zjedzone, no to nie jest jednak szał, a, a jednak taka sturisoma, która przez te sześć dni tej ikry pilnuje, no to jednak coś jest i codziennie możemy sobie obserwować, jak ona się rozwija, jak tam się rodzi życie w tym jajeczku bezbarwnym, przezroczystym, tak jak tutaj. Nagle jajeczko się robi coraz ciemniejsze, coraz ciemniejsze, a pod koniec no już widać tego pięknego, małego smoka, który tam się w środku wykluwa. E, tutaj myślałem, że oczywiście będzie bardzo podobnie, tak? E, mówię, no przepiękne te ujęcia. Ikra przy przedniej szybie. Będę sobie, słuchajcie, co te dwa dni, tam, znaczy co dwa dni, no codziennie sobie będę wracał z pracy, a tu zobaczcie, kolejna próba Altuma i kolejny raz odgoniony. Słuchajcie, też sądziłem, że będę sobie przepięknie nagrywał, przepięknie sobie robił takie ujęcia. Codziennie wrócę z pracy, zrobię sobie takie pięć sześć minut nagrania, tak żeby Wam potem pokazać. No i oczywiście chciałem zastosować ten swój patencik z no, tą klatką, tak. Z tym, że mm, chciałem przetrzymać tą ikrę, nazwijmy to, do ostatniego momentu. Ostatni moment, jeżeli chodzi o ikrę yy, skalarków, to jest yy, czwarty dzień. Ikra zazwyczaj jest złożona, policzmy, że to jest pierwszy dzień, drugi, trzeci dzień, yy, para pilnuje tej ikry i na czwarty dzień, yy, słuchajcie, ikra się wykluwa, czyli tam pojawiają się takie mikroskopijne ogonki wystające z tego jajeczka, które zaczynają tam machać. Część z nich się już odrywa i gdzieś tam sobie odpływa, bo to też się zdarza, a część cały czas przyklejona sobie siedzi tam w miejscu, w którym została złożona, tak?
Niesamowite jest to nagranie, po prostu podoba mi się to, przepiękne. Aż po prostu nie mogę przeżyć tego, że no przegapiłem ten moment, nie widziałem, jak ta ikra została składana, jak, jak zaczęły tą składać ikrę. Jakbym wiedział, że już składają, to by po prostu robił takie ujęcia w trakcie tego składania. A tak to po prostu to jest już sama końcówka w zasadzie, to jeszcze się zastanawiam, czy tam cokolwiek jest kładzione, bo w sumie to nie widać, aczkolwiek no parę razy było widać, że coś odpada, zazwyczaj właśnie odpada w trakcie składania, już tam nie tam polewania, tak? Bo to jest jeszcze charakterystyczny taki obraz, gdzie, gdzie no teraz akurat nie widać, bo pokładełko jest idealnie zasłonięte przez te, te płetwy brzuszne, więc no nie widać tego, czy samiczka kładzie tą ikrę, czy, czy nie. No ale co jakiś czas mówię, tam jajeczka jakieś odpadały, więc być może jeszcze jest cały czas składana. Jak widzicie, ikry jest no bardzo dużo, nie? Jest całkiem sporo, tak na oko będzie z jakieś tam, nie wiem, dwieście do trzystu jajeczek na pewno. No dobra, ale słuchajcie, wracając do, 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 do tego e, pomysłu z klatką, tak, całkiem się podziwiajmy sobie, no ja po prostu nie mogę przeżyć, jakie fajne to jest ujęcie, jakie, jakie, jaka jest w ogóle jakość tego nagrania, no coś pięknego. E, słuchajcie, tak, czwarty dzień, e, ikra się powinna wykluwać, e, ogonki zaczynają tam machać, niech pojedyncze rybki sobie tam już, rybki, no larwy to się chyba nazywa fachowo, odpływają. No i zawsze wtedy następuje taki moment nefralgiczny, w którym to, jak ja to zawsze mówię, jak się coś rusza, to trzeba sprawdzić, czy jest smaczne. No i właśnie wtedy większość rodziców, którym uda się upilnować te trzy dni ikrę, co wcale nie jest łatwe, tak, zwłaszcza z akwariów ogólnych, gdzie ja mam nie dość, że dużo innych skalarów, to jeszcze jest dużo mniejszych rybek sporo. No i oczywiście są zbrojniki, które są, no powiedzmy to, mało wrażliwe na argumenty yy, tych skalarów moich, czyli nawet jak są tam dobrze skubane, to one nie zawsze odpuszczają i nie zawsze sobie po prostu odpływają, tylko bardzo często na żywca po prostu zjadają tą ikrę, mimo tego, że są skubane. Aczkolwiek część par, jakie mam w akwarium, już sobie radzi ze zbrojnikami. Tak, bo to na początku to było tak bardzo, że naprawdę bardzo dużo część odsetek ikry była zjadana, praktycznie każda była zjadana przez zbrojniki. Ale jak ja to mówiłem, skalary się potem odwdzięczają tym zbrojnikom, bo po prostu jak jest dzień, nazwijmy to wyjścia maluchów z groty, no to skalary już tam siedzą, po prostu tylko czatują i, i, i patrzą, który tam wypływa i jest od razu wybrany i zjedzony, więc, że tak powiem, no koło życia jest w tym przypadku zamknięte. Skalary, zbrojniki i zbrojniki, skalary, więc wszystko się w teorii zgadza i wyrównuje. Tak, no i większość par właśnie czwartego dnia tą ikrę swoją zjada. No, musi sprawdzić, czy jak się coś rusza, to jest smaczne. Każdy taki ruszający ogonek jest, no już po prostu jest wybrany. Ikra nie ma problemu, ikrę mogą pilnować, skubać tam, wybierać te zepsute jajeczka, ale jak się rusza cokolwiek, to natychmiast jest zjadane. No już nie mówię o tych, które odpływają, tak? No jak już odpływa to jajeczko, no to już na sto procent będzie zjedzone.
W sumie udało mi się dwa razy w tym akwarium doczekać momentu, kiedy no, ta ikra była odchowana i to było właśnie tuż po tym, jak rodzice opiekowali się najpierw inkubatorem, a potem już maluchami w kotniku. Tak, w sumie to opiekowało się całym kotnikiem. Przez blisko trzy tygodnie ten kotnik był i ta para cały czas się tym opiekowała, widząc te maluchy i chroniąc je cały czas. Więc no mówię, mój pomysł polegał na tym, żeby znowu spróbować zrobić dokładnie takie same warunki, z tym, że w bardziej otwartej formie. No bo wiadomo, że jeżeli będę miał kotnik, no to ja te maluchy no, odchowam, one się wyklują, ja potem będę musiał je odkarmiać, tak? A ja chciałem zrobić coś takiego, że rodzice widzieli te maluchy, nie mogli zjeść ich pierwszego i drugiego i trzeciego i czwartego dnia po wylęgu, bo taki wylęg z larwy w rybkę przekształca się jeszcze około siedmiu dni. Żeby tak, mogły opiekować się ikrą, mogły tą ikrę odchować, nie mogły zjeść wyklutych larw, no i dochodziłoby wtedy do momentu, kiedy te, te, te larwy by się już rozpływały. No i właśnie chciałem taki, o, taki właśnie coś zaobserwować i bardzo byłbym ciekawy, jak, jak, no, jak by się wtedy rodzice zachowali. Czy oni podjęliby opiekę już nad pływającymi maluchami, czy po prostu by je zjadali jeden po drugim, każdego, który by po prostu, wy, że tak powiem, wypłynąłby z bezpiecznej klatki i byłby od razu zjadany. No to jest dla mnie coś ciekawego i to jest takie właśnie zjawisko, które chciałem zaobserwować. Tak, no ja cały czas mówię, że chciałbym, chciałbym, taki miałem plan i tak dalej, co oznacza w skrócie, że coś poszło nie tak. No tak, poszło coś nie tak. A mianowicie pomysł przedni, wykonanie jeszcze lepsze, tak jak mówię, założyć klatkę na to kwadratową, po prostu przepiękna sprawa, najprostsza rzecz chyba jaka mogłaby być, no bo mówię, nie trzeba wpasowywać się w liść, który jest nieforemny, tylko tu robimy prosty prostokąt i, i zakładamy. Ale niestety nie doczekałem tego momentu. Rodzice pilnowali tej ikry spokojnie przez pierwszy dzień, spokojnie przez drugi dzień. No i nagle trzeciego dnia znowu pokazał tutaj się ten dziwny temperament tych rybek. Pokazywałem wam jakiś czas temu filmik, kiedy rodzice pilnowali ikry i samiec odganiał samicę. Albo samica samca, już dokładnie nie wiem. No ale jedna z rybek, jeden z rodziców odganiał drugiego rodzica. Tak, yy, widzieliście moment, w którym przypłynął tutaj Altum. Yy, rodzice się zdziwili, Altum skubie ikrę, o co chodzi, i nagle rodzice wiedzą, że trzeba odgonić intruza i odganiają sami siebie nawzajem. Tak. No i do takiej dokładnie sytuacji znowuż doszło.
Nie wiem, co było przyczyną, ale po raz kolejny para zaczęła walczyć między sobą. Na dosłownie moment, straciwszy tą ikrę, która już miała trzeci dzień, czyli w zasadzie już tego dnia wieczorem miałem tą klatkę założyć, tak żeby już przez noc i następnego dnia się mogły już wykluwać. A para wykonała taki manewr, że zaczęła ze sobą walczyć. Zaczęli się odganiać wzajemnie i to tak dosłownie na drugą stronę akwarium. Tu w tym przypadku mówimy jakieś dwa metry dalej. Popłynięcie ryby dwa metry dalej i wrócenie z powrotem to jest jakaś minuta. Plus tam bitwa jeszcze chwilę trwała. To dosłownie para straciła tą ikrę na, nie wiem, no kilka minut dosłownie, nie wiem, czy cztery, czy pięć, czy trzy, ale to wystarczyło, słuchajcie, żeby tutaj przypłynęło kilka innych skalarków, altumki oraz te wszystkie inne mniejsze rybki i całą tą ikrę po prostu w trzy minuty wpierdzieliły. Zjadły do ostatniej tej, zostały same, same łupinki. Ja po prostu, jak to zauważyłem, to, to się tak na początku sam zszokowałem, o co tutaj chodzi i nawet nie, nawet nie reagowałem, po prostu mówię, no świetnie, po prostu no matka i ojciec roku, no jak to się nazywa, tam są takie nagrody rozdawane za tam ojca czy tam matkę roku i no i oni mogliby dokładnie ją dostać, zarówno jeden, jak i drugi, bo to już jest któryś raz, że ja widzę, że ta para zaczyna ze sobą walczyć, tak? Nie wiem, nie wiem w ogóle, o co tutaj chodzi. No, także y, po raz kolejny była przepiękna ikra, możemy się cieszyć przepięknym filmem, fajnymi ujęciami. Ja jestem z niego bardzo zadowolony i bardzo szczęśliwy, że mi się udało to nagrać, chociaż żałuję, że nie udało się nagrać samego momentu składania tej ikry. No ale wiadomo, to się jeszcze nie kończy, za jakieś trzy tygodnie na pewno prawa, para złoży kolejną ikrę i być może wtedy będzie mi dane. Jak akurat oczywiście będę w domu, no bo ja też nie zawsze jestem w domu, no tu akurat był jakiś tam weekend i mogłem nagrywać, tak, nie zawsze też mogę nagrywać. No i cóż, słuchajcie, mam taki pomysł na tą parę, a mianowicie chciałbym ją przerzucić do dwieście czterdzieści. Tak, wrzucić je do akwarium, w którym one nie będą miały innych skalarków, nie będą miały altumów, nie będą miały tylu zbrojników, aczkolwiek tam zbrojniki są, ale one już umieją ze zbrojnikami walczyć, więc myślę, że sobie poradzą. Są tam mniejsze rybki, myślę, że z nimi sobie też poradzą. E, tylko musiałbym zrobić pewne roszady gatunkowe, no bo tam jakbym wrzucił jeszcze parę, parę skalarów, no to byłoby już trochę za dużo. Zwłaszcza że Manacapuru należą do najwyższych skalarów, jakie są. To są chyba jedne z największych skalarów. Na pewno mają najdłuższe żagle, najwyższe te żagle, więc tam no nie mogło być też za dużo innych ryb.
Tak, taki jest plan, ale to oczywiście w przyszłości. Dobra, na dzisiaj będę już kończył, bo film jest bardzo długi. Słuchajcie, zachęcam Was do wspierania kanału. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie i napiszcie mi, czy Wam się podobają takie nagrania i czy, czy mam dobre pomysły co do tej klatki, co Wy o tym sądzicie, czy to się sprawdzi. No i jak widzicie te skalarki w dwieście czterdzieści. Do zobaczenia. Cześć.